Cześć, tu Rafał Więckowski. Wczoraj Adrian zaprosił Was do konkursu. Nadesłaliście już odpowiedzi. Tylko trzy są poprawne. Tu oto dowód. I tak, żeby Was nie oszukać, przy Was zgniotę te karteczki. Schowamy do środeczka. Postaram się wylosować jedną osobę, która wygra główną nagrodę. Tutaj, żeby było troszeczkę łatwiej. Prawie jak na Lidze Mistrzów. Dobra, zrobimy losowanie. A nie będzie. I oto zwycięzca. Adrian Dybowski. Oto dowód wygranej i karnet dla Adriana Dybowskiego za wygranie wczorajszego konkursu. Gratuluję.